Witam, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj muszę się troszkę ogarnąć. Tak jakiś, kurde, siwy. Siwy dziadek wyglądam. Ale mam na to sposób. Jest pewna yerba, która odmładza. Także spróbujemy tego sposobu. Jest moja yerba odmładzająca. Kurde. Czemu ono nie działa? Hm? Zaraz. Zobaczę. Co tu trzeba zrobić? Przeczytam jeszcze. Żeby yerba zadziałała, żeby... A, już wiem. Okej. Dobra. Druga próba odmłodzenia się. Yerba odmładzająca. I drugi krok. Off! Off! O w mordę. Ty. Ona działa. Jestem, kurde, 20 lat młodszy. <laughs> Także pijcie yerbę. Będziecie młodsi, zdrowsi, witalniejsi. Ale kurde, młody jestem. Super. Dobra. Już się ogarnąłem. Teraz idę montować kolejny film dla was. Kolejny film będzie ciekawy. Także czekajcie na niego cierpliwie, a ja jestem troszeczkę chory. Ale jest yerba, która uzdrawia. Idę ją zamówić. <laughs> Cześć wam, hej.